Hej moi drodzy, witam was! Za około półtorej tygodnia premiera Sons of the Forest, więc nadszedł ten czas, aby zadać typowe dla tej serii podstawowe, wręcz fundamentalne pytanie. Co wiemy o wspomnianej produkcji? Sons of the Forest to jakby nie było wyczekiwana kontynuacja niezwykle popularnej gry niezależnej, która będzie łączyć gatunki sandboxowego survivalu i oczywiście horroru. Sequel ma opierać się w większości na tych samych założeniach co oryginał, jednak będzie dodawał garść usprawnień oraz nowych mechanik. A w grze ponownie wcielimy się w rolę postaci, która trafia na samotną wyspę zamieszkałą, oczywiście niespodzianka, przez plemię kanibali. Będziemy musieli w związku z tym walczyć o przetrwanie, zdobywając pożywienie i surowce, a także broniąc się przed wspomnianymi wyżej dzikusami. Jedną z nowości w sequelu będzie cykl pół roku. No i to, co jest typowe dla tej mojej serii, czyli najpierw zaczniemy od daty premiery, a później przejdziemy sobie do warstwy fabularnej, no i do warstwy gameplayowej. Więc jeżeli chodzi o datę premiery, to gra ma zadebiutować już dwudziestego trzeciego lutego na komputerach z systemem Windows, chociaż pierwsza odsłona cyklu trafiła z czasem też na konsolę PlayStation cztery, to na ten moment nie ma żadnych informacji o planach konwersji gry na inne platformy. Studio Egmont potwierdziło również cenę produkcji, która w dniu premiery będzie wynosić około trzydzieści dolarów i to daje plus minus sto trzydzieści złotych. I tytuł można już teraz dodawać do listy życzeń na Steamie, chociaż opcja składania zamówień przedpremierowych nie jest jeszcze w ogóle dostępna.
No i jeżeli chodzi o warstwę fabularną, na którą pewnie wszyscy czekacie, to w oryginalnym The Forest gracz mógł wybrać jedno z dwóch zakończeń: z ucieczką z wyspy lub pozostaniem na niej. Historia sequela sugeruje, że kanoniczne jest opuszczenie wyspy przez bohatera. Gracze wcielają się w wojskowego lub najemnika, wysłanego na odległą wyspę, znaną jako Strefa dwa. Nasz helikopter, oczywiście, bo jakże inaczej, rozbija się, a my jesteśmy zmuszeni do walki o swoje życie. Początkowo zadaniem gracza jest odnaleźć i uratować zaginionego miliardera, jednak szybko odkrywamy, że lokacja zamieszkana jest przez plemię niebezpiecznych kanibali, przed którymi nasza postać musi się ukrywać lub podjąć walkę. Jakby tego było mało, na wyspie pojawiają się także groźne, zmutowane stworzenia. Podobnie jak pierwsza odsłona Sons of the Forest stawia na nieliniową narrację. Nie doświadczymy tu dużej liczby dialogów czy przerywników filmowych. Zamiast tego podczas eksploracji mapy natkniemy się na różne wskazówki, które stopniowo mają nas, przynajmniej w teorii, naprowadzić na kolejne wątki w fabule. No i jeżeli chodzi o sam świat gry i o wspomnianych kanibali i mutantów, co jest też chyba najbardziej, najbardziej ciekawsze w tej serii, to Strefa dwa według zapowiedzi będzie około cztery razy większa od wyspy z pierwszej odsłony cyklu. Prawdopodobnie nasza postać spędzi na wyspie nawet kilka lat, gdyż twórcy wspominają o cyklu pór roku, który znacznie wpłynie na naszą taktykę przetrwania. Przykładowo latem i jesienią trzeba będzie przygotować zapasy, które pozwolą nam przetrwać oczywiście zimę. Powracają kanibale i dzięki rozwiniętej sztucznej inteligencji będą znacznie realistycznie reagować na nasze poczynania. Wielokrotnie pokonywani zaczną się nas bać, ale inne podejście może ich zachęcić do rabunkowych napadów na naszą bazę. Na zwiastunach możemy także zauważyć, że społeczeństwo kanibali jest podzielone. Wyżsi i silniejsi ludzie w złotych maskach zwalczają lub terroryzują innych mieszkańców wyspy. Nie mogło też oczywiście zabraknąć mutantów, którzy stanowili największą zagadkę pierwszej odsłony cyklu. Co ciekawe, trailery Sons of the Forest pokazują, że nie wszystkie potwory są wrogo nastawione. Na zwiastunach widzimy zmutowaną kobietę z wieloma kończynami, która z czasem może dołączyć do naszego bohatera, aby wspólnie walczyć o przetrwanie. Jeżeli natomiast chodzi o wrogie mutanty, to twórcy przekazali w wywiadzie, że poznane w jedynce mutanty nie powrócą. Zamiast tego czeka nas konfrontacja z nowymi, jeszcze bardziej zabójczymi i groteskowymi istotami. Część z nich wygląda, jakby dwójka ludzi połączonych różnymi częściami ciała.
Także brzmi to bardzo strasznie i trailery też są bardzo, bardzo przerażające, także może być fajna, nawet mroczniejsza, wydaje mi się, niż w jedynce atmosfera grozy. Mam nadzieję, że nie gore, bo to będzie potem woda na młyn dla wszystkich innych mediów, że gry są złe, ale no, że będzie to zaszczucie, że będziemy się bać ruszyć gdziekolwiek dalej. No i dobra, jeżeli chodzi te-, natomiast teraz o warstwę gameplayową, to znacznie rozwija mechaniki znane z oryginału. Budowa, crafting czy gotowanie stały się bardziej rozbudowane, no i oczywiście realistyczne. Przykładowo, aby stworzyć włócznię, musimy naostrzyć patyk, a stworzenie okna w chacie wymaga od nas wycięcia siekiery i po prostu wyrąbania otworu w wybranym miejscu. Nie powróci natomiast mechanika kondycji psychicznej. Ta początkowo miała być ważnym elementem doświadczenia, to twórcy nie znaleźli sposobu na kreatywne jej wykorzystanie. Deweloperzy zapowiadają, że w grze znajdzie się więcej rodzajów broni, a w tym broń palna. Ta jednak będzie posiadała bardzo ograniczoną amunicję. Z tego powodu gra stawia większy nacisk na korzystanie z broni białej oraz samodzielne wytworzenie łuku i strzał. Liczba broni do walki wręcz ma być większa niż w poprzedniej odsłonie cyklu, dzięki czemu będziemy mogli dobrać wyposażenie adekwatne do naszego stylu gry. Oprócz tego na pewnym etapie rozgrywki będziemy mogli zdobyć, uwaga, drukarkę trzy D, która pozwoli nam stworzyć bardziej zaawansowane techniczne gadżety, takie jak na przykład krótkofalówka, nadajnik G P S, zapalniczka czy gogle noktowizyjne. Nowością są także sterowani przez sztuczną inteligencję towarzysze, których możemy zrekrutować do naszego oddziału, aby pomogli nam w przetrwaniu. Do tej pory ujawniono dwójkę kompanów, Kelvina i tajemniczą mutantkę. Możemy się z nimi komunikować za pomocą prostego systemu wydawania poleceń. Warto jednak zaznaczyć, że każdy z towarzyszy posiada odmienną osobowość i wymaga innego traktowania. Na przykład Calvin, czyli ocalały z katastrofy śmigłowca żołnierz, będzie posłusznie wykonywał polecenia, ale nadmiernie wykorzystany znacznie obniży wydajność pracy i częściej zrobi sobie przerwę. Natomiast mutantka chętnie podejmie działania z własnej inicjatywy, a zachęcenie jej do dokładnego słuchania komend wymaga dłuższej opieki. No i jeżeli chodzi o rozgrywkę wieloosobową, która też się pojawi, jakby nie było, w Sons of the Forest, to tutaj twórcy potwierdzają, że tytuł będzie od początku wspierał tryb kooperacji. Pierwsza odsłona serii pozwalała na współpracę nawet do ośmiu graczy i sequel nie ograniczy tej funkcji. Co ważne, nawet grając solo będziemy mieli do dyspozycji wspomnianych wyżej sterowanych przez sztuczną inteligencję towarzyszy. Tylko właśnie nie wiemy, Czy ta sztuczna inteligencja będzie mądra, czy jednak głupkowata? No mam nadzieję, że jednak będzie na takim odpowiednim poziomie, gdzie jak na przykład nas, nas będą atakować, to oni będą z nami walczyć, ale walczyć też w sposób, wiecie, umiejętny, a nie tylko na przykład, nie wiem, reload, reload i reload non-stop. Także według mnie gra się zapowiada świetnie. Czuję już na podstawie tego, co wam powiedziałem, taki ogromny, fajny klimacik takiego, wiecie, zaszczucia, takiej grozy. Tylko mam nadzieję, że tak jak wspomniałem, że nie gore, bo jak będzie gore, to będzie to woda na młyn dla różnych mediów. A to wiadomo, jeżeli chodzi o gry, to, to nie sprzyja temu, żeby były gry dobrze postrzegane. Ale tak czy siak fajnie, że takie gry też wychodzą, jak na przykład właśnie Sons of the Forest. Mam nadzieję, że ta gra też odniesie, odniesie sukces, tak samo jak i jedynka, no i że może kiedyś pojawi się też na konsoli PlayStation cztery, albo może, i tutaj nasz twórcy zas- zaskoczą, na Xboxie również. Czas pokaże i zobaczymy, jak to będzie. A tymczasem, standardowo, dziękuję wam bardzo za oglądnięcie, trzymajcie się, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!